W dwa tysiące piątym roku Putin ukradł właścicielowi drużyny New England Patriots studwudziestoczterokaratowy pierścień Super Bowl. Do tej pory go nie oddał. Pierwsze sztuczne serce powstało w Rosji. Urządzenie zostało zaprojektowane i zastosowane w zwierzętach w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku przez Władimira Demikhowa. Aż siedem razy organizowano zamachy na życie cara Aleksandra drugiego Romanowa. Próby były kompletnie nieudolne. Jeden z zamachowców zamiast cara wysadził w powietrze transport owoców z Krymu. Inny zamach nie doszedł do skutku, bo najważniejszy zamachowiec zaspał na zbiórkę. Końcem końców cara zgładził Polak, Ignacy Hryniewiecki. Przeciętny Rosjanin może dożyć sześćdziesięciu trzech lat, to mniej niż w Korei Północnej. Natomiast kobiety mogą dożyć siedemdziesięciu pięciu. Podczas obrony Odessy w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku armia radziecka nie miała wystarczającej ilości czołgów. Dlatego obudowano traktory pancernymi płytami i skierowano do walki. Montowano im atrapy dział i atakowały nocą. Nosiły nazwę N I jeden od słów na i spuk, czyli do straszenia. Władimir Putin boi się otrucia, bez swojego testera nie tknie jedzenia. Próbki wszystkich potraw i napojów, w tym alkohol, są z wyprzedzeniem sprawdzane. Na Kremlu ponadto lekarz bada potrawy, co często powoduje, że Putin jada wystygnięte dania. Iwan Groźny nie był aż taki znowu groźny. W tamtym czasie liczba skazanych w Rosji to trzy cztery tysiące ludzi, podczas gdy w Europie o, to trzysta czterysta tysięcy. Nieustraszony wódz rewolucji Włodzimierz Lenin był strasznym maminsynkiem. Matka przez lata utrzymywała młodego Lenina, nawet gdy ten zdał egzamin na prawnika. On wolał zajmować się agitacją polityczną niż uczciwie pracować. Wysyłał jeden list po drugim z prośbą o ruble i zawsze je dostawał. Gdy trafił do więzienia, matka codziennie przynosiła mu obiadki. Była nawet gotowa pojechać z synkiem na Syberię. Nikita Chruszczow nie był przekonany do komunistycznych sloganów, zaczytywał się w książkach Orwella, Pasternaka, Sołżenicyna, słuchał audycji B B C, a pewnego dnia stwierdził, że co to jest za ustrój, w którym trzyma się ludzi na uwięzi.
W Kirgistanie, kraju słynącym z podlizywania się Rosji, nazwano jeden ze szczytów Pik Putina. Ma cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt cztery metry i sąsiaduje ze szczytem o nazwie Pik Jelcyn. Winston Churchill bardzo lubił ormiański pięćdziesięcioprocentowy koniak Dwin i codziennie wypijał jedną butelkę. Pewnego razu premier zauważył, że ulubiony trunek stracił smak, na co nie omieszkał poskarżyć się Stalinowi. Okazało się, że mistrz Margar Sedriakan, który zajmował się kuparzem, został zesłany na Syberię. Stalin rozkazał przywieźć go z powrotem. Wkrótce Churchill znów mógł cieszyć się poprzednim smakiem Dwina. Katarzyna Wielka urodziła się w Szczecinie i była Niemką. W dzieciństwie rodzice wyzywali ją od brzydkich i bezczelnych. Miała matkę sadystkę i ojca nieudacznika. Pochodziła z rodziny, która nie była ani wpływowa, ani zamożna. Mimo przeciwności losu została najważniejszą kobietą na kontynencie. W Rosji znajduje się największy aktywny wulkan na świecie. Kliuczewskaja Sopka ma cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt metrów. Podczas służby w K G B obecnie panujący prezydent Rosji nosił pseudonim Mol. Moskiewski Kreml to największa średniowieczna twierdza, która zachowała się do naszych czasów. Jej mury mają łącznie dwa tysiące dwieście trzydzieści pięć metrów. Mówi się, że Władimir Putin jest kleptomanem. Podczas wizyty w Muzeum Guggenheima w Nowym Jorku Putinowi się tak spodobała replika Kałasznikowa wypełnionego wódką, że go zwinął. Breżniew chciał pokonać Solidarność za pomocą mięsa. To miał być najlepszy sposób na zdławienie obywatelskiej rewolucji w Polsce jesienią tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Dyktator obiecał wysłać nad Wisłę trzydzieści tysięcy ton mięsa czy pół miliona ton zboża. Inne próby przekupstwa uwzględniały dwieście tysięcy litrów oleju napędowego i pomoc gospodarczą o wartości miliarda rubli. Jedną z największych tajemnic drugiej wojny światowej jest los bursztynowej komnaty, wykonanej, jak sama nazwa wskazuje, z bursztynu, ale i ze złota i luster. Komnaty wywieźli Niemcy podczas wojny, ale gdzie mieści się obecnie, nie wiadomo. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku radzieccy uczniowie podarowali amerykańskiemu ambasadorowi wykonane z drogiego drzewa godło Stanów Zjednoczonych. Ani uczniowie, ani sam ambasador nie wiedzieli, że w środku jest zamontowany podsłuch. Pluskwa była tak dobrze ukryta, że amerykańskie służby specjalne niczego nie znalazły i przez osiem kolejnych lat radzieccy wywiadowcy podsłuchiwali, o czym rozmawiano w gabinecie ambasadora. Do tysiąc dziewięćset siedemnastego roku każdy Rosjanin mógł legalnie kupić rewolwer w sklepie tak łatwo, jak teraz kupuje się bochenek chleba. Dopiero bolszewicy postawili temu kres.
Na stacji metra Plac Rewolucji ustawiono rzeźbę psa z brązu. Jego nos błyszczy się, ponieważ przechodzący obok ludzie pocierają go na szczęście. Feliks Dzierżyński, twórca i szef pierwszych sowieckich organów bezpieczeństwa, był narodowości polskiej. Władimir Putin ma dwie córki, ale chowa je przed światem. Żyją w nieznanym miejscu pod zmienionymi nazwiskami. Każdy monarcha z dynastii Romanowów zostawiał swojemu następcy kraj większy terytorialnie niż sam go otrzymywał. W oblężonych sowieckich miastach za czasów drugiej wojny światowej żywność wytwarzano z paszy dla bydła, skór cielęcych i owczych jelit. Ludność otoczonego przez Niemców Leningradu jadła sfermentowane trociny brzozy i odpowiednio przetworzoną celulozę. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w Z S R R obowiązywał podatek od bezdzietności w wysokości sześciu procent. Płacili go wszyscy bezdzietni. Władimir Putin rozstał się z pierwszą żoną i ożenił się ponownie z młodszą od siebie o trzynaście lat Aliną Kabajewą, gimnastyczką artystyczną, złotą medalistką z Aten. W dwa tysiące drugim roku Jekaterynburg wszedł do grona dwunastu idealnych miast świata według UNESCO. Kałasznikow jest najbardziej popularną bronią na świecie. Liczba egzemplarzy tej broni przewyższa liczbę wszystkich innych karabinków razem wziętych. To nie mudżahedini byli głównym wrogiem Sowietów w Afganistanie. Największe straty zadawała armii radzieckiej jej własna służba zdrowia. sześćdziesiąt dziewięć procent żołnierzy Z S R R nabawiło się poważnych chorób podczas interwencji w Afganistanie. Co czwarty żołnierz zapadł na żółtaczkę. Nazwa Stalingrad została nadana miastu w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym na cześć Józefa Stalina. Nieudane oblężenie Stalingradu było punktem zwrotnym w drugiej wojnie światowej. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku przemianowano je na Wołgograd. W paradzie zwycięstwa w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku niesiono psa o imieniu Dżulbars. Pies saperski znalazł prawie siedem i pół tysiąca min. Był ranny i nie mógł iść z innymi psami, więc Stalin kazał wsadzić go w swój płaszcz i ponieść na rękach. Rosyjskie zamiłowanie do alkoholu ma niemal tysiącletnią historię. W średniowieczu chmiel służący do wyrobu piwa zastępował Rusinom pieniądze. Wśród chłopów w Wielkim Księstwie Moskiewskim stał się walutą zastępczą w wielu miejscach popularniejszą od srebrnych monet. Produkcja piwa była tak rozpowszechniona, że podatki pobierano właśnie w chmielu lub w wiadrach słodu.
Kariera Józefa Stalina nabrała rozpędu dzięki napadowi na bank. W czasach przed rewolucją rosyjscy komuniści często zdobywali pieniądze poprzez napady i porwania dla okupu. Szczególnie owocny okazał się dla nich napad na bank w Tiflisie, w którym brał udział Stalin. W trakcie napadu zginęło czterdzieści osób, a zrabowano trzysta czterdzieści jeden tysięcy rubli. Dzisiaj to równowartość trzy i pół miliona dolarów. Przypominam, że trwa konkurs kanału Prosto z Mostu, gdzie do wygrania są książki ufundowane przez onepress kropka p l. Znasz jakieś fakty dotyczące swojego miasta i uważasz, że cała Polska powinna je znać? Weź udział w konkursie. Jeśli chcesz poznać szczegóły nagród sponsorowanych przez onepress kropka p l oraz na czym polega konkurs, pod filmem znajdziesz link zarówno do filmu o konkursie wraz z linkiem do onepress kropka p l. To tyle na ten temat. Prosto z mostu pozdrawiam.